Cześć, siemanko, Wiktor Wida z tej strony, SparringPartner kropka p l, a ze mną dzisiaj złoty medalista Pucharu Polski, Wiktor Chadała. Siemanko.
Us, witam.
Wiktor, mm, poprzednich rozmówców pytałem, jak oceniają turniej, jak oceniają swoje, mm, swój progres na tym turnieju. Do ciebie pierwsze pytanie, jak ty oceniasz ten turniej z takiej perspektywy zawodnika w skali zero do dziesięciu?
No, powiedzmy, że dobra siódemka.
Dobra siódemka, no dobra. Co ci się podobało, a co ci się nie podobało, bo o tym może też warto porozmawiać.
Dobrze, no generalnie co, może zacznijmy od tego, co mi się podobało. Na pewno sprawna organizacja, jednak Shihan Radosław wraz ze swoim zespołem. I nie mówię to tylko dlatego, że jestem z Husarii, ale generalnie robi świetną robotę z tym systemem internetowym obsługi turnieju, bo jednak kiedy one zostały wprowadzone, nie mówię tylko o Kishapie, który, z którego korzysta Shihan, ale ogólnie o tych systemach, no to o wiele sprawniej te turnieje idą. No i jeśli chodzi o turnieje, które, że tak powiem, Husaria obstawia, no to generalnie zawsze w jakimś tam widełkach czasowych się zmieścimy. No i nie ma sytuacji na przykład, że o dwudziestej czy dwudziestej drugiej zawodnicy wracają do domów, więc to jest na pewno na plus. Fajnie też było to, że organizatorzy dbali, żeby jakby o ograniczenie jakby liczby osób, którzy kręcą się jakby po hali głównej. Jakby to zagęszczenie było na tyle małe, że można było po prostu sprawnie wyprowadzać zawodników. Nie było po prostu takiego ścisku, bo każdy mniej więcej na pięć dziesięć minut przed swoją walką był na to miejsce, na swoje miejsce wpuszczany.
No dobra, to teraz e, powiedz, na ile oceniasz dobrze swój występ dzisiaj, zero do dziesięciu.
No, zależy, czy mówimy o kata, czy o kumite. No,
Nie no, kumite, nie rozmawiamy na razie o kata. Na ko- może mały wstęp zrobimy o tym kata. Kumite, kumite nas interesuje.
no w kumite dobrze. Ja zazwyczaj jestem surowy dla siebie, natomiast no, z, z dzisiejszej walki mogę być, że tak powiem, zadowolony. Zawodnik też nie byle jaki, choć młody, naprawdę dobrze, że tak powiem, przygotowany. Dopiero świeżak jako senior. Natomiast no, wydaje mi się, że daliśmy dobrą walkę z dogryweczką. To, co było zakładane, jeśli chodzi o aspekty taktyczne w trakcie treningu, no to powiedzmy, że zostało zrealizowane, tak? Nie wszystko, co bym chciał, tak? No ale to jest walka, a nie worek treningowy, tak? To jest jakby osoba, która mi przeszkadza w robieniu tego, czego chcę, więc no wiadomo, nie można mieć wszystkiego, tak? Natomiast powiedzmy, że jestem zadowolony, no natomiast czuję taki niedosyt, że jeszcze bym się sprawdził, no ale będzie do tego okazja za tydzień na Iko Nakamura w Limanowej.
O, to jest ważna informacja, że tam startujesz, ale ty jesteś tak czy siak w przygotowaniach do Mistrzostw Świata, dobrze myślę.
Dokładnie.
E, no dobrze, Wiktor, więc chwileczkę a propos, żebyśmy połączyli te wszystkie wątki. E, to był taki dla ciebie turniej testowy. Jakbyś miał ocenić rzeczywiście, w którym miejscu tych przygotowań do Mistrzostw Świata jesteś, To byś powiedział, że to jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent roboty zrobione, czy jednak dalej, a może bliżej?
Jeśli chodzi o samą formę, no to wydaje mi się, że już tak, no generalnie no osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt roboty jest zrobione. Najwięcej mnie czeka pracy z głową, bo jednak ten aspekt najbardziej u mnie kuleje, natomiast mocno też pracuję z różnego rodzaju psychologami, trenerami mentalnymi, no bo to jednak jest Mistrzostwa Świata, to jest ważny start i wolę uniknąć sytuacji, gdzie po prostu mi masa wyrzeczeń, przygotowań i po prostu mi nie pójdzie, bo coś mi po prostu nie zagra. Także myślę, że nad tym aspektem teraz będę się koncentrował, no bo nie oszukujmy się, został niecały no miesiąc do startu, jakby nie patrzeć, tak? No i w tym momencie już jak nie wyrobię jakiejś mega super kondycji, to co wyrobiłem, to mam, jestem z tego e, zadowolony. Grunt to po prostu przygotować głowę do tego, żeby szło jeszcze lepiej, bo czuję, że dzisiaj na zawodach nie wydobyłem z siebie jakby tej całości pełnego potencjału swojego.
No, ja szczerze mówiąc bardzo mile spędziłem czas oglądając twoją walkę finałową, bo wydawało mi się, że też zobaczyłem taki pewne małe rzeczy, które rzeczywiście jakoś ciebie się zmieniły, w, może nie w samym stylu, ale to wyglądało dobrze dzisiaj. Jak byś ocenił tą walkę finałową zero dziesięć znowu? Boże, co ja mam z tym dzisiaj zero dziesięć?
No, zostańmy przy tej siódemce, tak jak turniej.
Uparty, zobacz.
Także
Um, Wiktor, no dobrze, a jaki jest, powiedziałeś, że dalej jest Iko Nakamura, mm, czy to jest jakby znowu kolejny start kontrolny, e, czy jakby znowu oczekujesz już sobie tego, żeby, mm, żebyś zobaczył pełny ogląd formy, który będzie za tydzień?
to jest ostatni start kontrolny, który będę miał, tak. No też nie idziemy na ilość, ale jakość. No ja jako senior jednak muszę dbać o kontuzje, które no z biegiem czasu coraz bardziej mi doskwierają. Także tak, to będzie ostatni. Dziś był pierwszy, no i na, Nakamurze też mam nadzieję na kilka dobrych waleczek, żeby się sprawdzić. No i później już takie jakby ostatnie szlify, tak? Jakieś wnioski są, tak? Są elementy do pracy. Już z Shihanem, że tak powiem, rozmawiałem, ale to tak jak Shihan powiedział, to jest jakby już tylko szlifowanie, nic więcej kreatywnego nie zbudujemy. Co zostało, co można było zbudować, zostało zbudowane.
E, ja tak będę trochę skakał po tematach, bo jeszcze te Mistrzostwa Świata mi dzwonią w głowie i to, co powiedziałeś a propos tego treningu mentalnego. Mm, powiedz mi, czy czujesz rzeczywiście taką presję tego, że to są Mistrzostwa Świata, że to jest duży turniej, że jedziesz tam jako mm, debiutant na takim dużym turnieju i trochę czujesz to takie, że to gdzieś nad tobą wisi?
No oczywiście każdy czuje presję mniejszą lub większą, natomiast pracuję, wiadomo, z trenerami, ale też sam ze sobą, żeby jej po prostu sobie nie narzucać. Oczywiście, tak jak sensei Kozubowski powiedział, trzeba jechać jako mistrz, no i jakby z takim założeniem tam jadę. Natomiast, no wiadomo, trzeba się liczyć z różnymi konsekwencjami. Ja po prostu mam jedno marzenie, żeby tam pojechać i dać siebie sto procent moich umiejętności, które zresztą są, które prezentuję na treningach. Jeśli, że tak powiem, uda mi się to zaprezentować, jeśli głowa razem z ciałem się zgra, tak, to jakby niezależnie od wyniku będę zadowolony. Wygram, no to wiadomo, będzie miłe zwieńczenie i wisienka na torcie, jakby nie, nie powiedzieć mojej kariery zawodniczej. Natomiast no wiadomo, jak się nie uda, no to no cóż mogę powiedzieć, no, nie gdybamy, tak, już wiem, co sobie powiem, ale y, zakładamy, że tak powiem, zakładamy ten pozytywny scenariusz, no bo jakby no można by powiedzieć, że no forma życia jest, tak, no lepszej nie miałem, tak, czy lepszą będę miał? No nie mam pojęcia, tak, tym bardziej, że planuję już powoli po tych mistrzostwach świata troszeczkę stonować z tym życiem sportowym. Oczywiście w karate zostaję, tak, natomiast chcę się skupić trochę na innych frontach.
No to ciekawostkę powiedziałeś, ale nie kończysz kariery, prawda?
Znaczy, no wiadomo, są jakieś plany w Kołobrzegu, są Mistrzostwa Polski P Z K K, no to wiadomo, tam jeszcze planuję się pojawić, a później zależy, jak to się ułoży, tak, no też chcę zacząć pracę zawodową taką już w pełnym wymiarze godzin, no i też bardziej się skupić na takim instruktorskim aspekcie, no bo w klubie oczywiście prowadzę zajęcia dla, że tak powiem, ym, dla dzieciaków osiem trzynaście lat, no i naprawdę to też mnie napędza, widząc jak się rozwijają i móc już po drugiej stronie jako sekunda czy sędzia stać na zawodach, więc jakby ten aspekt mi się też na tyle podoba, że chciałbym mu się troszeczkę um, bardziej poświęcić, tak? A jak już wiadomo, jak coś robimy, to robimy na sto procent, więc jakby nie chcę na pół gwizdka wchodzić w walki seniorskie, tym bardziej, że no nie byłoby to mądre.
E, czego ci życzyć przed tym turniejem najbliższym i tym jeszcze od, e, dalszym, czyli przed Iko Nakamura, a potem przed Mistrzostwami Świata, który jest docelowym startem?
Olbrzymiego ducha walki i olbrzymiej mobilizacji do osiągnięcia sukcesu.
No to ja ci tego życzę. E, Wiktora walkę na pewno możecie zobaczyć u nas na YouTubie już za chwilkę, więc koniecznie zobaczcie, bo to, słuchajcie, naprawdę był dobry pojedynek. Mam nadzieję, że obejrzysz.
O, już widziałem, już są nagrania, już, już, że tak powiem, no ale wiadomo, tak, jeśli chodzi o, że tak powiem, profesjonalne nagranie, no to zawsze jestem chętny, zawsze siedzę na kanale i wracam do niektórych walk, także no dobrą robotę robisz, no co mogę powiedzieć.
Profesjonalny to nie u nas, jakby zawsze na trzydzieści procent, jak mówi Marek Wolny.
E, tak, aczkolwiek, no, że tak powiem, robi to robotę, tak. Nie trzeba pamięci w telefonie tracić, można sobie wrócić na kanał, zawsze można podlinkować, a nie bawić się w pendrive'y, no i jak wiadomo, ktoś jest zainteresowany, no to dostęp jest o wiele bardziej.
Dokładnie.
No, no mam nadzieję, że to się na tyle rozwinie, że więcej osób będzie subskrybowało i więcej ten, ale, ale już widzę, że jakieś tam liczby są wyśrubowane, ciekawe.
Byłoby cudownie. Wyśrubowane nie są, ale może będzie lepiej. Także tym miłym akcentem. Ja ci, Wiktor, dziękuję za rozmowę.
Us, dziękuję.
Gratulacje, bo dzisiaj było naprawdę super. A wy koniecznie zobaczcie, co tam się wydarzyło na naszym kanale i no i tam sobie poklikajcie, poróbcie te wszystkie rzeczy. Ale przede wszystkim wchodźcie na sklep internetowy sparring partner kropka p l, bo po to tu przede wszystkim jesteśmy. Do zobaczyska, Wiktor, do zobaczenia wy.
Us. Do zobaczenia.
Hej ho!
Dziękuję ci jeszcze raz pięknie. Możesz uciekać.
Lecimy, lecimy.
O!